Moi drodzy, transmisji ciąg dalszy. Idziemy cały czas do przodu. Chociaż mówi się, nie próbuj nigdy iść pod prąd, nie próbuj nigdy szukać przyczyn, z szeregu nie wyłamuj się. Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Drodzy Państwo, dalej, marsz o wolność.
Siedziba TVN. A tutaj?
Proszę Państwa, pojawia się symbol Polski Walczącej i wiele innych typowych dla Warszawy. Idziemy dalej.
Sprawiedliwość!
Moi drodzy, znajdujemy się pod gmachem telewizji, stąd to zamieszanie.
TVN to zaraza! TVN to zaraza! TVN to zaraza! TVN to zaraza!
TVN-u, stąd ta ekscytacja ludzi. Wiemy, jak telewizja, jak media tak zwanego ścieku nas dezinformują. Tak, słyszycie
Mówcie prawdę! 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 Mówcie prawdę!
Mówcie prawdę!
Wypad z Polski! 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 Wypad z Polski!
Wypad z Polski! Wypad z Polski! Wypad z Polski!
Moi drodzy, jedyna osoba, która tu są w maskach, to jest policja. No nie dziwne, takie przepisy i powiem wam jedno, myślę, że są wdzięczni, że są w maskach, bo wiecie, jak to jest, wykonują swoje obowiązki służbowe, ale wiecie, o co chodzi.
Wypad z Polski! Wypad z Polski!
Smak pomarańcz życia utrzymujecie w pewności, tak? Umyj uszy! Umyj uszy!
Ja potrzebuję wolności dla siebie, dla moich dzieci, dla nas wszystkich, bo wszyscy jesteśmy
No faktycznie. Drodzy Państwo, siedzi sobie w masce, pokazuje gest, albo chce być modny, albo nie wiem co, no taka postawa, no cóż, młody człowiek może chce zaistnieć. Przykre, no ale flagi ojczyste, nie wiem, w jakim kierunku on to pokazuje. Co to w ogóle ma być, no ale cóż. Ciekawe, czy by tak wszedł tutaj na dół.
Powiedziałam się, że muszę dostać zgodę Ministerstwa Zdrowia, żeby ratować życie mojego dziecka, to nie uwierzyłam.
Doszliśmy do momentu, w którym zostaliśmy absolutnie uprzedmiotowieni. Nie ma w nas podmiotu. Nie jesteśmy traktowani godnie, dlatego że liczą się procedury. Procedury, które decydują, że masz umrzeć, bo tak mówi przepis. Ja w to nie uwierzyłam. Mój syn żyje i dzięki temu, że nie uwierzyłam w to, dzisiaj mamy ustawę o możliwości leczenia medyczną marihuaną. Ale nie zrobiłabym tego sama. Zrobiła to rzesza ludzi i potężna energia miłości. Energia, która została ukierunkowana na rozwiązania, a nie na problem. Pomogły w tym również media. Ten TVN, który dzisiaj kłamie, wtedy wspierał, ale wiecie dlaczego? Bo była matka wariatka. Bo można było pokazać jakiś fakt. A dzisiaj kłamią nas w żywe oczy, dlatego że wiedzą, że najgroźniejszym wirusem jest wirus apatii, wirus strachu i wirus nic nie robienia. Pozwoliliśmy sobie, nie wy, wy nie, wy jesteście wolnymi ludźmi, ale wokół jest wielu ludzi, tylko trudno odszukać człowieka. Dlatego, że uwierzyliście, czy inni uwierzyli w to, że są przedmiotami, przedmiotami w rozgrywce ważniejszych od nas. A kto jest ważniejszy niż my sami, niż nasze dzieci, nasze matki, nasze żony, mężowie, inni ludzie? Nie dajmy się podzielić, nie dajmy się zaszczepić wirusem niemocy. Możemy więcej niż nam się wydaje. Ja, jedna matka wariatka, zmieniłam prawo w tym kraju. Ale nie sama. Nie sama. Było wielu ludzi, ludzi, którzy ponad wszystko kochali wolność i godność. W każdym z nas, na koniec dnia, niezależnie od tego, czy jesteśmy biali czy czarni, czy kochamy po prawo czy na lewo, wszyscy jesteśmy ludźmi. W każdym z nas jest człowiek, który pragnie przede wszystkim godności. A z godności wyjdzie każda inna wartość. Nie pozwólmy się Dzielić. Nie pozwólmy na szczujnię medialną i między sobą. Bądźmy po prostu dla siebie człowiekiem. Niech człowiek będzie człowiekiem, a nie wilkiem, a wtedy pokonamy każdą zarazę. Nawet zarazę niemocy, niewiary i zarazę covidozy, srowidozy, bo nie ma żadnego covida. Jest tylko covidoza!
Do widzenia! Do widzenia!
Dziękuję tej dzielnej dziewczynie. Ją też zrobili na wariatkę. Ale to jest matka. I każdy, choćby nie wiem co, ma matkę, ma ojca. Może być matką, może być ojcem. I to jest nasza największa odpowiedzialność. Jeżeli będziemy pielęgnować w sobie człowieczeństwo, to żadne TVN-y, syreny, covidozy nam nie zaszkodzą. Dzięki.
Symbol Matki Walecznej w Polsce, Dorota Gudaniec. Dziękujemy!
Kochani, musimy już ruszać, bo już się nie mieścimy pod tym TVN-em. Ciekawe, czy to pokażą.
Oni...
Puśćcie nas na żywo, jak macie odwagę, chłopaki. Musimy już ruszać. Policja prosi, żebyśmy ruszyli. Będą jeszcze przemowy pod TVP. Ja tu proszę pana z Rudy Śląskiej w czasie jazdy się wypowie. Zapraszam. Musimy ruszać. Prosimy o umożliwienie przejazdu ciężarówce. Czy jesteście wolnymi ludźmi?
Witam, witam Martyna, witam resztę. Tak, my tak jak nas Pan Bóg stworzył, bez maseczek. Mamy tutaj taki nadruk ładny, mam twarz wolną mi. Pokazujemy twarz w przeciwieństwie do innych osób, które ją bardzo mocno ukrywają. Także idziemy dalej.
Uwolnij się od lęku! Uwolnij się!
I moi drodzy, udostępniajcie. Niech wszyscy zobaczą, co się dzieje w Polsce. Niech w końcu pójdzie ten impuls wolności.
Uwolnij się od lęku!
Okej, ja jeszcze raz zaśpiewam kity i mity, jesteśmy pod siedzibą TVN, no nie, żeby oni nas dobrze słyszeli, żeby wiedzieli, że wszystko, co mówią tam, to są kity i mity, żeby była jasne.
Chamstwo, kurestwo, wyzywamy się,
Idziemy!
To nie Białoruś
Tu mamy kraj obostrzeń wielkich, maski w internecie lekcja. Minister w telewizji leci. Ona odetchnąć wcale nie da i pozamyka mały biznes. Czy w całej Polsce wielka bieda, sam nie ma maski, w dupie ma gwizdek. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić. Nie chcemy ciebie już, ministrze, ani tych twoich interesów, ani tej twojej sztucznej troski, ani szemranych twoich tresur. Nie chcemy straży, ani gońców, nie chcemy sztucznej pary gwizdek. Kto przyjął w Polsce miliard dolców, aby covidian tworzyć listę. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić.
Ale to ludzie już się, wiesz, zrzeszają, idą tematy do prawników, więc wiesz, trzeba inaczej tego nie ogarniesz. Pięknie jest, super. Tam pisałem, wiem.
Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już.
Dziękuję bardzo! Abyś tam przestał już, no wiecie, nie? Dziękuję!
Brawo, Iwan! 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 Kochani! Mamy gościa z Rudy Śląskiej! To tam ludzi zaczęli zamykać! Odbierać im wolność, bo mieli COVID-a bezobjawowego!
Czołem wielkiej Polsce! Szczęść Boże! Nazywam się Michał Poborski, jestem pracownikiem na kopalni w Bielszowicach w Rudzie Śląskiej. Bardzo mnie cieszy, że tak dużo tutaj jest ludzi. Szkoda, że 21 lutego nie było górników tak dużo, że nie walczyli. Dalej nie walczą, dalej nic nie robią. To jest błąd. Teraz na kopalni muszą górnicy nosić maski, bo jak nie zanoszą, to zostaną zwolnieni za brak maski z artykułu 52. Tak jest na małej karteczce przed bramą na kopalni napisane. W Rudzie Śląskiej 16 sierpnia, tak jak tutaj w Warszawie, zorganizowałem protest. Później, znowu 2 tygodnie później, czyli 29 sierpnia, było około 25 osób. Teraz znowu będzie 26 września marsz przeciwko pandemii i zdejmij maskę. Będzie to marsz przez trzy kopalnie, czyli przez kopalnię Pokój, kopalnię Bielszowice i skończy się marsz na kopalni KWK Halemba. Bardzo na to zapraszam, na ten protest, na ten marsz, abyśmy walczyli o to, żeby górnicy nie byli terroryzowani tak naprawdę, żeby po prostu nie zmuszano do tych masek, żeby przede wszystkim nie zamykano tych kopalń, ponieważ te kopalnie są ważne dla Polski, dla polskiego przedsiębiorstwa.
Moi drodzy, są wszyscy, jest MTV.
Przede wszystkim to jest polski surowiec, polskie bogactwo naturalne. Jeżeli my kopalnie będziemy mieli, to będzie ten prąd droższy, jeszcze bardzo droższy niż teraz jest. Kolejna sprawa, sprowadzamy węgiel z Kolumbii, z Rosji. To skoro tylko węgiel sprowadzamy, to znaczy, że jest potrzebny, więc nie możemy zamykać kopalń. Pomóżmy górnikom, pomóżmy Ślązakom. Szczęść Boże, dziękuję.
Brawo, dzięki! Górnicy! Widzimy się 24 października na ulicach Warszawy! Będzie kolejny protest zakończyć pandemię! Nie tylko w Warszawie! Na całym świecie! Marsz o wolność! Zapraszamy Was! Przyjedźcie też 16 września! Protest, który zaczyna się na Placu Bankowym, a skończy się pod Sejmem! Posłowie próbują przeforsować prawo, które zdejmie odpowiedzialność urzędników za przestępstwa popełnione w imię zwalczania COVID-19. Czy zgodzimy się na to?
To niesamowite widzieć te ogromne tłumy. Wiecie, że jest z nami Piotr Biedka? Oglądaliście jego relacje z wszystkich protestów? Chcecie usłyszeć, co ma wam do powiedzenia?
Dzień dobry kochani, witam was wszystkich. Dzień dobry Warszawa! Miło mi powitać wolnych ludzi. Jestem dumny, że mogę tutaj być z wami. Bardzo wam dziękuję wszystkim, że tutaj jesteście. Dziękuję bardzo Justynie, bo to ona grzeje nas wszystkich do walki. Bardzo, bardzo dziękuję Iwanowi Komorenko, który puszcza nam bardzo fajną muzykę. Dziękuję bardzo za odwagę. Dzięki bardzo, bardzo, bardzo wielki szacunek w twoją stronę i pokłony. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, troszeczkę trema mnie zjada, chociaż nie jestem za bardzo nieśmiały. <laughs> Natomiast chciałbym wspomnieć bardzo, bardzo ważną rzecz. Kiedy 1 września udałem się na rozpoczęcie roku szkolnego do szkoły w Wieliszewie na ulicy Modlińskiej, zostałem potraktowany jak śmieć.